Cześć i czołem. Dzisiaj dwudziestego dziewiątego kwietnia, a ja pokażę Wam, jak wygląda teraz moja rabata kwiatowa, którą już tworzę drugi sezon. Może zaczniemy od małego bzu kwitnącego i idziemy dalej przez byliny wieloletnie. To jest chyba jakiś rumian. Są irysy, większy bratek w towarzystwie jakiś bylin, prymulek, pierwiosnek. Tutaj jakieś okrągłe liście, nie wiem co to jest. Tutaj jest juka. Trochę przeżywa przesadzenie. Nie wiem, czy przeżyje. Mamy hortensję, mahonię, jakieś rozchodniki. Tutaj mamy miętę, która wybija z tamtego roku. Mahonię z pięknymi przyrostami. Tutaj wyrasta, wydaje mi się, nagietek, którego wysiałem wczesną wiosną. Znowu jakieś rozchodniki. I paprotka się wykluwa. Znowu jakieś bratki. I spora prymulka. Jest i oregano. Trochę więcej mięty. Znowu czarny bez, to znaczy kwitnący bez. I kolejna paprotka.
Ostatnia zdobycz od rodziców. Razem z tym sporym bzem kwitnącym, który też będzie miał kwiatek w tym roku. No i tutaj rabata się kończy. Ciąg dalszy oczywiście nastąpi w swoim czasie. Po drugiej stronie wjazdu mamy stawik. Te zboże też będzie korytowane odrobinę, żeby posadzić jakieś rośliny wodnolubne. No i rondo jeszcze też nie zagospodarowane. Na razie rośnie tam tylko jaśmin. No, zobaczymy. Będzie tam pewnie jakiś fikuśny skalniak, ale to w swoją porę. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Pozdrawiam i do zobaczenia.